Nie wierzę, to się dzieje naprawdę! Jakub Kiwior dołączy do F C Porto i zagra w jednej drużynie z Janem Bednarkiem. Tak, to nie jest żart, Polak wylatuje dzisiaj do Portugalii, żeby przejść testy medyczne. Standardowo dwieście obserwacji i od razu wlatuje następny film. Cały transfer to ma być wypożyczenie z przymusem wykupu za dwadzieścia pięć milionów. I wiadomo, że Kiwior już powiedział tak i jest chętny na ten transfer. Plus trzeba brać pod uwagę, że Arsenal też nie ma nic przeciwko temu, bo podpisują Hincapié. Więc można powiedzieć, że te transfery są powiązane. Niesamowite, że zobaczymy naszych dwóch najlepszych środkowych obrońców w tym samym klubie. I dodatkowo to nie jest byle jaki klub, bo F C Porto jest naprawdę super drużyną. Odkąd przyszedł Jan Bednarek? Same czyste konta. Polak stał się liderem defensywy już od samego początku. I naprawdę wielu portugalskich kibiców zastanawia się, czy nie zasługuje on już na opaskę. I z tym transferem Jakuba Kiwiora w końcu zobaczymy, który tak naprawdę jest lepszy. Bo wiadomo, opinia publiczna jest za Kiwiorem, ale w rzeczywistości statystyki ma lepsze Jan Bednarek. I naprawdę jestem ciekaw, jakie ludzie znajdą wytłumaczenie na to, że Bednarek gra w podstawie, a Kiwior nie. Bo przecież wszyscy mówili, że jakby tak było, to byłoby na odwrót. No tutaj tak nie będzie. Choć oczywiście mam nadzieję, że zarówno jeden, jak i drugi będzie cały czas grał w podstawie, dzięki czemu zbudują jeszcze lepszą więź i będzie jeszcze lepiej szło im w kadrze. O, może nie lepiej, po prostu, żeby szło im dobrze w końcu. Dajcie znać, co sądzicie o tym transferze i zaobserwujcie po więcej.